Ja tam coś odkładałem panu chyba, nie?
Łańcuszek ten srebrny gruby.
No i cóż.
O, ja za 20 lat.
Elegancko.
Będzie dobry na pewno?
Sprawdzimy, zobaczymy.
Jakąś cenę ustalaliśmy?
Nie. Nie, nie, nic nie ustaliliśmy. Będzie elegancko.
No, myślę, że tak.
Jakąś bransoletkę też macie?
Srebrną?
Tak.
Z bransoletką może być ciężko, ale jeszcze sprawdzę, momencik.
Okej.
No niestety nie ma nic ze srebra.
Niestety nie ma.
No.
Co jeszcze byśmy zobaczyli? Tego smartwatcha.
A niech pan mi tylko pokaże, który.
Ty, a co on takie zakupy wali?
Tutaj ten przy brzegu. Ten. Okej. Z Samsungiem się to nam połączy.
Sprawdzę jeszcze moment.
No tak dla pewności.
Ale wydaje mi się, że tak.
Ładowarka tu do tego jest?
Powinna być, no.
Jest, dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
O, co pan kupujesz?
Dobry.
Ale proszę pana, tak błyskotki sobie.
Ojej.
Teraz to mam zagadkę.
No, to bym musiał wiedzieć, czy to.
No już, sekundę.
Spokojnie, mamy czas.
Chciałbym zapłacić za brata, a niech sobie jego towar leży, jakbyś mógł. Za Adriana.
A, <laughs> za wróbla.
On mnie wykończy, wiesz?
No niby można.
Bywa, bywa, bywa.
Sztuczna inteligencja mówi, że można.
No to
Rodziny się nie wybiera.
dobrze.
Zaufamy sztucznej inteligencji?
Zaufamy ci sztucznej inteligencji, na pewno nie wrócę, mam do ciebie za daleko. Jechałem tu, żeby wracać.
Czyli tak, zegareczek.
Tam się skupisz nad dobrą ceną.
To mamy to.
Wronek podobno tego swojego chaina tam w Drezdenku kupował.
To ile tu jest? 169, a tu?
I z Amarem wbili z JBL-em i śpiewali na szyi złoty chain, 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 chain. Uśmiecham się jak Tupac.
444. Czyli tak, tu byśmy zrobili te równe 400.
Bardzo dobrze.
No a tu byśmy zrobili 150, nie?
Klip tam kręcili, klip.
I też jest bardzo dobrze.
I mamy 550.
I mamy, kartą będziemy płacili.
To od razu idzie na szyję, czy do takiego woreczka mogę jedynie?
Kurwa, jaka keta, ty.
Nie, zarzucę i z
Jak przecież ta keta ma z pół metra chyba.
Od razu na szyję.
głowy nigdzie nie pakuję. Ta jest, na bogato.
550. I kartą, tak?
Dzisiaj dziewczyny będą biegać, panie, za taki łańcuszkiem.
I tak. Nie, tam dziewczyny, nie, wiesz, mogą sobie biegać ile chcą.
Można dotknąć. Pin zielony. Paragonik wystarczy?
<laughs> Wystarczy. Nawet paragonik to mi tak nie weź to wywal od razu. Nie będzie do niczego potrzebny.
Okej, to mamy. Jak to się stało, że wy się znacie?
Słuchaj, do sanatorium mnie wywalili, jestem o piątku. Ten gigant przyszedł wczoraj. I wczoraj zaczęliśmy razem balować i nie byłem pewien. I dopiero teraz jak tu wszedł, to teraz mam pewność, wiesz o co chodzi. Nie byłem do końca pewien.
Świat jest mały, nie?
Tak jest. Widziałeś?
Podlicz tego Adriana. Na wsi siedzi, musi siedzieć.
Czym tu w ogóle przyjechałeś?
Samochodem.
Ja do domu na obiad.
Ja się jeszcze wczoraj 3 razy gadałem, że ja tu jadę na 16.
Ja nie pamiętam.
A, było na bogato, nie ukrywajmy.
No, no.
Tak to można, nie?
Tak.
Odpoczywać. Tam jest jakiś ten, nie?
Słuchaj, to było moje...
Ośrodek, nie?
Ja.
To jest ośrodek.
Jeszcze raz?
Turnus mamy z ZUS-u.
No, ZUS-u, rehabilitację.
3 tygodnie.
Aha. Adrian. No dawno go nie było.
No nie będzie go jeszcze tak szybko, chyba że...
A co tam się wydarzyło?
U niego? No go zabrałem z tego miasta, na wsi śpi.
No. Bardzo dobrze.
No.
Bardzo dobrze.
<clears throat> Musi pracować, nie ma wyboru. Ja mam rehabilitację, mamę mam po udarze, mamy w Gorzowie.
Nie ma zlituj, nie ma zmiłuj.
Krowy trzeba doić.
Ale nie ma tu już nic z niego.
Co?
<laughs> Nie ma tu już nic. Pewnie przy...
No jemu się pokończyło, nie?
No, co on tam miał? Kurczę, pewnie te rzeczy leżą.
Telefon za 20 zł.
Ale to chcesz to zabrać?
No jak mi dasz, to zabiorę. Zegarek i słonie.
Słonie, kurde.
<laughs> Słonie.
Co to za telefon za dwie dychy?
Jemu się skończyło? Dzwoniliśmy, to chyba ty odebrałeś. On nas taki pijany dzwonił, żeby mu to zostawić. No wiesz, że to i tak wróci to do ciebie za jakiś czas, nie? Z powrotem, nie? Za te 20 zł.
No jak wypuścisz go z wioski, to tak.
No ale pomaga mi teraz, to chociaż coś na pocieszenie mu wezmę, nie?
No to tak, niech się cieszy oczywiście.
No.
3 dychy za to dostał.
No dobrze.
To teraz musisz oddać 4.
No dobrze.
Tak to u nas działa niestety.
No niestety, no tak to działa.
To mamy to. On miał jeszcze słonie.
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 Żeby było coś na później.
Za słoniki chyba dostał 2 dychy, no jak dobrze
No.
Zobacz, co ty alkoholizm robisz
pamiętam.
No, życie, kurwa.
człowieka. No się telepie tu, jak przychodzi nieraz.
No ja widzę, przecież oglądam, widzę.
Jak nie wypije.
Co?
Jak nie wypije.
Jak nie wiem,
No jak nie ma za co.
Jak wypije, to jest...
to jest tragedia, nie?
No.
No.
XO siema.
Jak nie ma za co, to jest... I musi. Ja mu kupuję, ja mam w bagażniku piwo dla niego, codziennie mu wożę.
Także trzeba Zresztą chwilę będę miał, że jego słonie trzyma, to już w ogóle rewelacja.
Albo to teraz by musiał pić
No teraz to cię...
Adriana Łangieta to jest.
dalej, ale po trochę coraz mniej, nie?
Ale potrafi nie pić cały dzień. Potrafi nie pić.
No ale jak nie będzie pił cały dzień, to później na drugi dzień z zdwojoną mocą wraca, nie?
Stop!
Właśnie to jest to.
Ale on potrafił i 3 miesiące przecież potrafił raz nie pić.
I co, jeszcze zegarek też? Ten jego?
Zegarek, no.
Oh.
Zegarek jeszcze w miarę taki ładny. Czyli tak, 30, 35 i 40 to mamy 105. No słoniki mu szczęście przynoszą także.
No przynoszę, widziałem we filmiku, no przynoszę.
Tak. Także musi je mieć z powrotem. Jak jeszcze jedzie tak, to daj mi dla mnie też tego smartwatcha, ale mi go po tym wszystkim zrobisz, ustawisz.
Co jeszcze?
Jeszcze tego czarnego.
A jeszcze to mamy, to ja tu załatwię tylko z panem, żeby...
Jeszcze tego czarnego. Także szczęście mu przyniosły, rozumiesz? Będzie mógł po piwko skoczyć.
Tak.
To już mamy wszystko załatwione.
Na razie.
Na razie do później.
Na razie.
Czekaj, telefony pobrałem, zegarek i pobrałem.
Widzimy się później.
Tak, potrzymałem.
Tego czarnego jeszcze. Tylko też sprawdzić, czy on pójdzie w Samsungu. To jest Samsung.
A, no to musi iść. No to musi iść.
Ja się na tym nie znam,
Jak to jest Samsung, no to dziwne, bo jakby nie działał Samsungiem, nie?
ale się podoba. To możesz go od razu odpalić. Ty też masz coś podobnego.
No mówię, że to ja, bo z Samsungiem musi
No nie?
Ja mam Garmina.
działać.
Ja się nie znam, ale to też taki w miarę dobry.
No to jest... Znaczy dobry, w jakim sensie dobry?
Po prostu nie jakiś taka typowa dziaduwa.
Nie, ten nie, ten nie.
Dobra.
Jedyny minus właśnie tych zegarków Samsungów na przykład dla mnie, to że krótko trzyma bateria, nie?
No. A ile to trzyma?
Z 2 dni max.
Ale dzień cały tam bez...
Dzień cały lekko. W Garminie tutaj na przykład 2 tygodnie, nie?
Dobra. No, no. Rób tam fajną cenę za to też i nie debatujemy.
Ile ma kasiory,
230?
To żeby mi tak nie było, to 220 trochę potargujemy.
człowieku, dwa smartwatche.
Tak myślałem, że tak będzie.
No, tak żeby coś było fajnego.
Może być. <laughs> Może być.
Dobra, też kartą.
Ale to widzę, że nawet ma pan opaskę VIP-owską.
No tak, tak, Wipowską mamy te
I co tam się robi na takim rehabilitacyjnym tym, na takiej rehabilitacji? Co wy tam robicie?
śmiechu warte.
Czemu?
Na przykład nie mam dalej wzrostu w nodze.
No.
Od 5 lat z tym walczę. Dostaję piłeczkę jeżyka, deptam ją przez pół godziny.
No.
I idę na naświetlanie laserem, masaż, takie, koniec.
Taki relaks trochę, co?
Masaż Gucci.
Czy nie?
No to znaczy, wiesz co, ci co mają, już na przykład tak jakby u mnie był wzrost, mogliby,
Gdzie Ruby oddaliśmy ją, bo jej jednak nie polubiliśmy i nas kurwiała.
wiesz o co chodzi, a tak ja połowy zabiegów nie mogę mieć, no bo z tym za wiele nie idzie zadziałać jeszcze.
Aha.
No i tak to wygląda. To dzięki bardzo, do zobaczenia.
Proszę bardzo. Do następnego może.
Okej, następnego.
Już muzykę u mnie, rap nagrali.
Co takiego?
Rap. Lombard Drezdenko. Słyszałeś tę muzykę?
A to sztuczna inteligencja.
No, ale nie, ale o mnie pokazaj, ja tego nawet nie wiedziałem, nie?
No. No tak, ale to nikt nie nagrywał, to sztuczna inteligencja.
Ja mówię, kurczę, o mnie już muzykę walą, <laughs> wiesz? Mówię, jesteś łapka popularny.
A co teraz byś chciał zrobić?
Co?
Co teraz byś chciał zrobić?
No rowerek zostawić, nie?
O ile?
No półtora stówki chcę, nie?
Za dużo. No mówię ci, że za dużo.
No to ile?
Stówkę gdzieś.
Gdzie? 130 dostawałem za niego od razu. 130 zł mi dawał, no przecież mam nawet papier, kurczę. Zobacz, zobacz, chłopie.
Pokaż go.
Zostawiłem o.
No dobra, ja przecież też mam w systemie to.
No, mówię, no, 130 przecież.
Spokojnie. To no właśnie, 130 dostawałeś, a chcesz 150, no to jak?
No to dobra, to 130 mi daj już. No, dobra, no.
Przyprowadź go, zobacz.
Kanciarz!
No. Fokusik. No co zawsze, naklejka jest, wszystko. Ja raz przyjechałem w Wawrowie mi, tym rowerkiem, w Wawrowie byłem.
Gdzie byłeś?
W Wawrowie.
Po co?
No przejechać się rowerkiem.
Do Wawrowa?
No, no, komuś się wszystko chodzą, nie?
Nie, tu nie działa.
No to z tyłu wtedy też nie działa, nie? Ale z przodu wszystko chodzi, nie? No.
O, przedni hamulec jest dobry, kurwa. Jak ci tylny nie działa, jak na przednim wypierdolisz kozła, ja tak rękę złamałem. Znaczy w sumie inaczej złamałem rękę, nie tak, bo było takie coś, że jak się jedzie tam nad jezioro, takie co my mamy w Tarnobrzegu, to jest taki zjazd z Wisłostrady w dół i tam jechałem bez trzymanki i gadałem z moją mamą przez telefon na rowerze, sobie jechałem bez trzymanki jak szefu, a mój ziomek przede mną jechał i remontowali drogę rowerową i była dziura. I mój ziomek jechał na BMX-ie i chciał przeskoczyć tą dziurę na tym BMX-ie. Takie oli chciał zrobić, wybił się, wypierdolił się, ja jadąc bez trzymanki, trzymając telefon, no nie byłem już w stanie zareagować, bo on już leżał. Wyjechałem w jego rower swoim rowerem, przeleciałem przez kierownicę i tak spadłem na rękę, że tak jak tu mam nadgarstek, oto tutaj złamałem dwie kości, że mi tak ręka wisiała. I była afera, tak mnie bolało. Ja PD.
Z tyłu to nie działa, to ja mówiłem mu, że z tyłu nie działa, bo mi się te szczęki, nie? Popsuły, nie? Ale tak to chłopie nie ma luzu, nie ma nic.
Nie, nie było otwarte złamanie, ale mi obydwie kości te poszły i kość ta łokciowa mi się przesunęła. Ile miałem wtedy lat? Szedłem do pierwszej gimnazjum, bo pamiętam, że potem jak wszedłem na rozpoczęcie roku, to się dupeczki na mnie patrzyły, że mam gips podpisany.
Te okładziny mi zgubiłem, te wiesz, odkręciły mi się z tego Indusa.
13 chyba, no.
Z przodu ma. Ja wczoraj byłem w Wawrowie, wszystko. Wszystko biegi, wszystko działają.
Dlatego teraz mam kolejną wymówkę, jakbym czasem coś odjechał w CS-ie. Chociaż to lewa ręka,
Stuwa max. Jakbyś chciał, bez tych hamulców.
No chociaż 100, 120 daj.
Stówka.
No dobra, ciągnik będzie do poniedziałku. On tak wszystko jest sprawny, że ja nie byłem w Wawrowie wczoraj, nie? Byłem w Wawrowie z płotem.
Dobrze, że tam nie zostałeś.
Co?
Dobrze, że tam...
Ani luzu w kołach nie ma nic, zobacz, nic kurczę nie ma.
Dobra, dobra. Pada deszcz?
No pada przez mokrą kurtkę wysukę wziąłem.
praworęczny jestem.
Bo tak,
To robię teraz prawą ręką, a skąd ty teraz wiesz, co ja robię prawą ręką? A skąd ty wiedziałeś, co ja robię prawą ręką? Czy to było pod kamerką? Nie było to możliwe zauważyć. No jak co? Wszystko to, co normalny facet przed komputerem, no. Tarmoszę chama delikatnie tutaj sobie. No co? Ty, ale jak wyczuł, syn. To już się normalnie, legalnie w tych czasach po jajach nie można podrapać przed komputerem.
patrz Kubuś, tak to mam, o, bezrękawnik mam, o, tak widzisz, patrz. Mam bezrękawnik, widzisz, ale chłopie, zmokniesz, wiesz.
No.
No.
<laughs> Mam bezrękawnik, ale wiesz, zmoknę, nie?
Kurtkę trzeba było deszczówkę ubrać. A zimno na tym rowerze jechałem, chłopie. Cisłem to zimno jak nie wiem.
Czyli pod zastaw.
Tak, do poniedziałku, w poniedziałek go wezmę.
Patusia, dzięki za Prima.
Ale wczoraj trasę walnął. Gościn, kurczę, Gostynowiec. Do Wawrowa. W Wawrowie tam koło więzienia ten zakręciłem i z płotem. Do Rydzenka.
Nudziło ci się.
No a co miałem robić? Ale przedtem, a powiem ci, już mi się nogi trzęsły, nie? <laughs> Za dużo kilometrów, żebym walił na raz. Mówię, kurczę, blade.
To jest fokus, tak?
Ale no fokus, no. Ostatnio go wykupowałem teraz w tygodniu.
Ford Focus.
Ładnie ten rowerek, ja ci powiem, ja ci go nie sprzedam, chłopie, bo za dobrze chodzi ten rowerek, wiesz? Leciutko, chłopie, biegi chodzą.
Przyjdzie czas, że sprzedasz.
Nie, nie sprzedam go. Ja powiedziałem, mogę dać tylko pod zastaw, a go nie sprzedam. Jak wiele jak on ciśnie ten rowerek?
Znaczy, no nie odbierzesz. Przyjdzie czas, że nie odbierzesz.
5 dych nim cisnę. Jak chłopie bieg włącz na ostatni bieg, to kurczę, 5 dych nim cisnę.
Ale leciutko chodzi, bo to kolażuła, wiesz?
Kiedyś też miałeś taki rowerek, co mówisz, że 6 dych ciśniesz.
No ale tym góralem.
No.
Ale nie, to jest 29 koła, nietypowe koła.
No tak, ale mówię, że tu masz 29?
29, nietypowe.
Nie.
29.
To nie są 29.
29, nie jest 28, bo ja byłem u tego, jak on ma? To jest 29 koło. Nietypowe koła. 29, bo byłem u tego, jak on te rowery tam robi, nie? Że mówię, żebym te szczęki zrobił z tyłu. Tam koło
5 dych człowieka ją przed nim hamuje. Ja pierdolę, jakby wyhamował na przednim, to jakby ze ścigacza spadł.
No, to mówię, że to są nietypowe koła, 29.
Nie ma tu oznaczenia żadnego.
On zobaczył tylko te zdjęcie zrobił i zaraz mu skoczyło, że to jest koło 29. Mu przyłożył tylko telefon i mówi, że to są koła 29. Nietypowe mówię. Bo przeważnie mają 28, a to ma 29. Mówię.
A nie wiem, może, ale jakieś małe się wydaje.
Tego nie oddam. Wiesz, go mam, ile tego mam już? 2 miesiące, 3? Jego nie oddam, co ty? Ten rowerek zawsze wykupię.
A, ty nie oddasz.
Tego nie oddam. Ten śmiga jak idzie, jak ciśnie, te hamulce tylko sobie porobię i będzie szedł jak burza.
Masz umowę?
Cześć, Rataj.
Tu masz stówkę. Ale coś tam ciekawego masz?
No mam jakąś oscylacyjną, jakieś dwie lampy.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Jest taka nitownica.
I to na sprzedaż wszystko.
Tak, wszystko na sprzedaż. No to leży, ja tego...
Nówka. Czy...
No nie, ja 3 razy zużyłem.
Aha, okej.
Ja tam tylko potrzebowałem jedną rzecz zanitować, musiałem kupić.
Musiałeś kupić cały zestaw.
Tak, no bo nikt nie miał pożyczyć.
To w netto?
Nie, w Biedrze.
A, w Biedrze, no.
W Biedrze. Akurat była jakaś promka wtedy. Że jak weźmiesz coś, to masz dwa, coś tam więcej.
I ile kosztowało nowe?
Nie pamiętam.
48 zł.
Nowe.
No, 10 zł, 15.
Może być tam taki padzik, ale nie mam kabla, nie znalazłem.
To piszemy.
Jakiś tam kiedy kiedyś do kiedyś był kupiony do czegoś.
Genesis to jest.
No właśnie taki kabelek, nie mogłem znaleźć go.
Chciałeś wejście? No bo to starsze od nas jest, nie? To jest to, wiesz, to jeszcze USB.
Mhm.
Od Playa 3 bodajże.
Mhm.
Także to możesz sobie schować.
Dobra. Powerbanki 2.
Ten na pewno też odpada.
Dobra. Ten fajny, bo ja go zawsze używałem kiedyś, teraz kupię większy. Bardzo długo prąd trzyma, nie? No i, ale też długo się ładuje.
No ma... Da się sprawdzić, czy ma tu jakiś tam?
No to jest typce, ten kabelek u góry wyciągany, ale nie wiem, czy naładowany jest w ogóle. Musisz zobaczyć. Świeci się na niebiesko? No to może rozładowany.
Rozładowany, no.
Może podłącz na chwilę w tym czasie, zanim tutaj to...
To też coś w granicach 10 zł, nie?
Dobra, dobra. Taki mierniczek. Detektor, nie wiem.
To tak samo. Też coś w tych granicach.
Dobra. No mi to tam... Po co ma leżeć, nie?
Jakiś detektor przewodów w ścianie.
No jakiś chyba do metali ogólnie, nie? Do, wiesz, do przewodów, do...
Okej, dobrze.
Paznokcie ujebane, bo zarobiony chłopak, no to już nie ma się co czepiać. O! Dzik Mojito widzę jest! Przypominam widzowie, że z kodem Dzinold na Dziku 5% rabatu.
Sensor tu, no.
Mhm. On chyba od czoła ma, nie?
Nie, tutaj.
A nie u góry?
Tu?
No. O. No.
Aha, no.
No. Ja on też chyba tylko raz był użyty i tak leżał cały czas.
Dwie dyszki?
Może być.
Bo to chyba nie jest jakiś tam markowy, nie?
Nie, to chyba wszystko takie Chińczyk, nie?
Czekaj, wpiszę, zobaczę. No, 4 dychy. To też jakoś 10. No podliczymy to coś w tych granicach 10-15 zł.
No dobra. To jakiś kolejny Chińczyk, tylko...
Skąd ty to wziąłeś?
On to wszystko w garażu się nazbierało, bo ja tak, wiesz, przeprowadzam się i tak z porządki robimy, nie? To chyba baterii nawet nie ma, bo nawet się nie włącza.
Padło.
Czemu oni się targują? No bo on przyszedł mu to sprzedać, no.
Nie, to ma taki case, o, gumowy.
A, to ma. A.
A nie targują. No nie targuje się, bo chłop to chce się po prostu pozbyć, ile mu tam zaproponuje, to się zgadza, nie?
Ale on chyba baterii nie ma w środku. Bo jakiś taki lekki się zdaje.
8 zł AliExpress, 20 zł Allegro.
No.
To możesz sobie też zostawić.
O
Takie lampy. No tak stare na takie żarówki, nie?
Ale mi gilby.
To akurat jest nowa.
Dobrze na fullcamie nie byłem.
Jedna. Ja już takich nie będę montował.
Nie ma sensu, bo teraz to wszystko jest LEDowe, na takie, wiesz,
Tamaro, dzięki za czwarte.
No bo dwie takie lampy mam, takie, ale na stojaku takie budowlane, nie?
diody. Ale LEDowe?
Nie, takie właśnie jak te. No ogólnie mam trzy, tylko ta jedna jest bez statywu, nie? A te dwie mają taki jakby statyw budowlany taki, że możesz postawić.
Mhm. Ale od razu do gniazdka podłączenie?
Tak, no normalnie ten, nie? Tylko tu chyba żarówki są. Bo jak ja podłączałem, to one nie świecą.
A, nie świeci.
No nie, tu akurat żarówka jest nowa jedna, nie?
No to nie. No to nie, to też nie. Jak nie świeci, to nie ma sensu.
Dobra.
No i to tak samo.
Dobra.
No to też już za stare, wiesz, a tym bardziej, że tych szybierek oscylacyjnych takich na prostokąt czy kwadratowy.
Mhm. No, bo teraz są te nowe, okrągłe na ten papier, nie? Taki na rzepa, nie?
No zazwyczaj każdy się o to pyta, nie?
No. Tu VCDS. To kupiłem też raz do auta, później już mi się nie przyda, bo nie mam nic z Volkswagena.
To też możesz schować.
Wiesz, podłączasz do auta i normalnie możesz czytać ci błędy, nie?
No, ile to teraz w ogóle kosztuje?
To fajne, bo to z telefonem ci się łączy, nie?
Ja wiem co to jest, no.
Bo tu mam też taki hebel elektryczny, ale widzę, że paska nie ma do napędu.
15 zł. No Allegro 5 dych widzę tutaj.
No i ja go w Polsce, ja go w Chinach nie kupowałem, gdzieś w Polsce, no.
No 49 zł. No to tu też może byśmy coś zrobili.
No dobra.
Czyli masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy.
Mhm.
Ile byś chciał za nie?
Nie wiem, ja tylko tak przywiozłem, bo chciałem się pozbyć, nie? Mówię, może jakiś grosz, coś.
Czyli 67 dych?
No.
Może być.
Już myślałem, że mu da dychę za każde, no.
I to na sprzedaż wszystko.
Tak jest.
A masz dowód?
Mam. Gdzieś powinien być w systemie, bo ostatnio byłem. Młot sprzedawałem.
Gdzie?
Tutaj u was.
A byłeś u nas.
No byłem ostatnio. I też konsolę Xbox.
Spokojny taki ten odcinek.